Jednej strony dwie klauzule, z drugiej strony wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wszystko po to, żeby po prostu ochronić rynek, ochronić polskiego rolnika, a z drugiej strony konsumenta, który też pyta właśnie między innymi o jakość tych produktów, które by miały napłynąć.
Jeżeli jeszcze ktoś pół roku temu by mnie się zapytał, e, czy posłowie Hetman i Joński wraz z ministrem rolnictwa Stefanem Krajewskim, tych reszty tytułów, panie ministrze, nie będę, nie będę dodawał, są w stanie wywrócić umowę z krajami Mercosur do góry nogami, utrzeć nosa Komisji Europejskiej i niektórym liderom europejskim, to bym spytał się, czy wszystko u nich w porządku. A nagle się okazało, że jest to, jest to możliwe i tutaj dzięki bardzo za tą wielką determinację i pokazanie skuteczności.
Pracujemy ręka w rękę i, i chciałem bardzo serdecznie też podziękować panu posłowi Darkowi za, za tą współpracę i oczywiście będziemy ją dalej kontynuować ku chwale ojczyzny interesów Rzeczpospolitej Polskiej. Chciałem
Ta decyzja polityczna zapadła w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wtedy ówczesny rząd w Polsce na to się zgodził.
Przyłączę się do podziękowań tutaj. Chciałem podziękować panom posłom, panu ministrowi za aktywność. Ja myślę, że Polska stała się bardzo niewygodna dla tych, którzy chcieli tę umowę szybko przepchnąć, szybką ścieżką. W Parlamencie Europejskim została ona de facto zablokowana przez inicjatywę tutaj panów posłów.
Dość kłamstw PiSu na temat Mercosur. Dzisiaj w Polskiej Agencji Prasowej specjalnie zorganizowana konferencja z przedstawicielami branży rolniczej, z ministrem rolnictwa, ale również z Krzysztofem Hetmanem, z którym razem wspólnie pracowaliśmy, żeby i klauzula, a później wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej przeszedł. O tym sukcesie rozmawiamy wspólnie, ale też o wyzwaniach, o możliwościach tej umowy. Posłuchajcie sami. To jest trochę tak, że słyszę i mówię to po konferencji polityków, europosłów PiSu, którzy przyjechali z Brukseli bodajże wczoraj, zrobili konferencję atakując polski rząd. I tak się zastanawiam, gdzie byli przez te ostatnie lata. I nie chodzi mi, że cicho popierali to Mercosur, mówię tutaj o panu Morawieckim, myślę tutaj o panu Wojciechowskim, ale te ostatnie miesiące to było miejsce, gdzie można było powalczyć, naprawdę powalczyć. I muszę państwu powiedzieć, że kiedy przygotowywaliśmy te poprawki, nie było woli współpracy, nie było chęci poparcia ich nawet na sali plenarnej, ale też nie było woli, żeby współpracować przy wniosku do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z ich strony. Dlaczego? Bo chcieli złożyć swój. No więc się przekonali w ostatniej chwili i to pan europoseł Buda za tym stał, żeby złożyć oddzielnie Żeby się pochwalić, że mają swój wniosek. Tylko i wyłącznie, żeby pokazać, że mają swój i żeby zrobić konferencję prasową. Oczywiście sromotnie przegrali, bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby napisać taki wniosek. To jest najprostsza rzecz. Ale później, żeby zdobyć takie poparcie i przekonać innych polityków na tej e, ogromnej sali w parlamencie w Strasburgu. Ponad siedmiuset przecież europosłów, trzeba szukać jednak porozumienia. Mówię o tym dlatego, że nie mogę już tego słuchać, jak politycy PiSu próbują po prostu na tym robić politykę, oszukując rolników, że walczą o nich. Oni udają, że walczą. I chciałem, żeby to wybrzmiało, dlatego że wtedy, kiedy trzeba głosować wspólnie, to ich nie ma.
Są oczywiście i politycy, i działacze w Polsce, którzy nic nie proponują, tylko wszystko krytykują, ale żadnej propozycji konstruktywnego rozwiązania problemu nie usłyszeliśmy i pewnie nie usłyszymy. No, na negowaniu wszystkiego nie da się zbudować dobrych relacji i rozwiązań. My dalej będziemy takie rozwiązania proponować.
Te wszystkie działania, o których mówimy w kontekście Mercosuru, one mają przede wszystkim jeden najważniejszy cel: poprawę konkurencyjności i wzrost konkurencyjności sektorów wrażliwych, czy w ogóle sektora rolno, rolno-spożywczego.
dwadzieścia dwa już lata temu, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, też wiele osób zwracało uwagę, że no, polskie rolnictwo może na tym stracić, a dzisiaj po tych dwudziestu dwóch latach wiemy, że eksport polskich produktów między innymi do Europy się zwiększył dziesięciokrotnie, nie dwukrotnie, dziesięciokrotnie. To jest na poziomie ponad pięćdziesięciu pięciu miliardów euro.
W polityce liczy się skuteczność. Skuteczność. Nie rozdzieranie szat, nie bieganie i robienie rolek na TikToki a, i tam wyrażanie swojego oburzenia, a tylko konkretne działania i skuteczność.
Kiedy trwa kampania wyborcza, wszyscy są wtedy rolnikami i z rolnikami. A to dzisiaj działanie europosłów Krzysztofa Hetmana, Dariusza Jońskiego, Adama Jarubasa pokazuje, że nawet jeżeli nie ma żadnej kampanii wyborczej, a trwa kampania w obronie polskiego rolnictwa, w obronie polskiego przetwórstwa, są osoby, na które można liczyć i za to bardzo serdecznie dziękuję.
Ja nigdy się nie spodziewałem, szanowni państwo, że osobą, z którą będę rozmawiał o rolnictwie i walką o polskie i europejskie rolnictwo, będzie eurodeputowany Dariusz Joński. Serdecznie dziękuję.